Jesteśmy z Kacprem i z Marzenką na dworcu w Sosnowcu. Tylko w naszym pięknym kraju mogą być takie bezsensowne rozwiązania, że z rowerem zapakowanym na maksa nie ma ani windy na peron, ani nie ma tych podjazdów metalowych nawet, żeby rower wypchać. Może ktoś wpadnie w końcu na genialny pomysł, żeby udogodnić rowerzystom czy osobom, nie wiem, z wózkiem nawet wejście na peron. Jest tu winda dla niepełnosprawnych, ale nie działa oczywiście, nie ma jak się do niej dostać nawet. To jest bez sensu, po prostu te rozwiązania to mnie tak dobijają, że
I porażka miasta Sosnowiec.
dodrapaliśmy się z tymi rowerami na peron.
Wyzywam na dworzec sosnowiecki, dziadostwo komunistyczne, wczesna komuna, średniowiecze.
No proszę, jakie tu uwagi rodowitej sosnowiczanki, nie, będzinianki.
Dokładnie, wstyd po prostu Sosnowiec.
Najbliższa winda na peron znajduje się w Katowicach, czyli dalej misiu jest aktualny.
Tak.
Dziadostwo totalne po prostu. Budynek jest odremontowany z zewnątrz, ale co z tego, jak żadnych udogodnień nie ma.
Jak zwykle malowanie trawy na zielono. Nie zbliżaj mnie, bo wszystkie mnie zmarszczki.
<laughs> Jedziemy do Białegostoku. Jeszcze mamy, ile mamy jeszcze? Z półtorej godziny. Kacper już ledwo zipie. Pociąg nazywa się Pilecki. Jest dość fajnie, wygodnie się jedzie. To są nasze rowery Kacprowe i mój. Białystok. Jesteśmy z Kacperem w Białymstoku. Stąd rozpoczynamy naszą dwutygodniową przygodę. 3 lata temu tu kończyliśmy naszą wyprawę zaczynaliśmy od Olsztyna.
Do Białegostoku.
Od Olsztyna do Białegostoku przyjechaliśmy i teraz będziemy kontynuować naszą podróż od Białegostoku do Przemyśla. Przyjechaliśmy pod adres wskazany na bookingu. No tu mamy wynajęty gdzieś pokój tam u góry, ulica Bielska 3, zaraz blisko dworca. Wyciągnęliśmy ze skrzynki kluczyki. Idziemy to zanosić na górę.
Idziemy się rozpakowywać. Dobra, jesteśmy z Kacprem w środku. Ja pokazywałem na zewnątrz przedtem. Tu gdzie stały rowery. To jest taki ganeczek. I my mamy pokój na piętrze. Tu jest kuchnia ogólnodostępna. Jest mikrofala, jest... No ale my tutaj chyba herbatę sobie tylko zrobimy. Tam jest parking za oknem, tam stoją z boku za garażami, tam z tyłu za garażami stoją nasze rowery. A za taką cenę, to była cena 60 zł za ten pokój.
Co mówisz?
To nie jest najgorzej. Kacper wcina słodycze.
No.
Kalorie doładowywuje do pieca kalorie na jutro. No i taki pokoik mamy malutki. Łóżko, Kacper będzie chyba spał na łóżku, ja będę spał na materacu. Napompuję sobie materac, będę chyba spał na materacu. Bo nie będziemy się we dwóch ciśli na jednym łóżku.
No.
Smacznego.
Dziękuję.
No i taki mamy pokoik, a tu jeszcze łazienka. Takie warunki, no proszę. Warunki jak warunki. Ale za 60 zł to nie ma co. Nie ma co wypierdywać. No i nic. Jakby co, to do jutra. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj jest poniedziałek, 10. 10, 10. Dzień dobry, Kacper.
Dzień dobry.
<laughs>
Witam.
Już wszystko mam prawie spakowane, zjemy i będziemy się pomału zbierać. Pojedziemy najpierw do Pałacu Branickich. Kacper już gotowy, nogi ma rozgrzane. <laughs> A tu jest pan Wiesław, gospodarz tego domku, w którym dzisiaj nocowaliśmy. No, bardzo przyjemne miejsce. To jest ulica Bielska 3. No. Także polecam, jakby ktoś szukał noclegu w Białymstoku, bardzo blisko dworca, bardzo blisko centrum, super miejsce, naprawdę podwóreczko, bezpiecznie. Dobra, będziemy się pakować, sakwy wrzucamy na rower i żegnamy pana Wiesława i jedziemy w dalszą drogę. Wychodzimy, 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 wychodzimy. No, jesteśmy pod Pałacem Branickich z Kacperem. To jest blisko Pałac Branickich.
I co, był?
Nie był przypięty, tylko na mojej sakwie był.
Tak. Kacper mi uratował telefon. Dzięki, synu. Jesteśmy w ogrodach Pałacu Branickich.
Chodzimy sobie właśnie tutaj z tatą po tym ogrodzie i no piękne kwiatki są, na pewno piękna roślinność. Tutaj piękna altanka i fontanny. Przepięknie. Tak wygląda ta altanka z bliskiej odległości, a tak wygląda od środka. A z altanki oczywiście piękny widok na jeziorko małe.
Wychodzimy z Kacperem z ogrodów Pałacu Branickich. Zrobiliśmy postój krótki przy galerii w Białymstoku na zakupy. Kupiliśmy najpotrzebniejsze artykuły, czyli bułki, wędlina, bananki. Jesteśmy w McDonaldzie w Białymstoku. Kacper postawił jedzenie. Postawił nam jedzenie.
To jest twoje.
Burgera, co tam mam? Wieśmaka <laughs> ojcu kupił. Kupił ojcu wieśmaka.
Tu masz jeszcze Sprite'a.
<laughs> Wieśmaka mi kupił, no. <laughs> Dojechaliśmy z Białegostoku z Kacprem i proszę bardzo, pan policjant nas zatrzymał.
No. No, witam, witam serdecznie. Zainteresowany.
<laughs> Zatrzymał nas pan policjant. Kacper trochę się zdygał, ale nie ma nic na sumieniu. Zatrzymał nas pan policjant, tak po prostu porozmawiać. Bardzo miło i fajnie, że tak, że mamy taką miłą policję.
Sympatycznie.
I dzisiaj jest dzień, jak to pan powiedział? Bezpiecznego rowerzysty.
Bezpieczny jednoślad dzisiaj jest.
Bezpieczny jednoślad, także.
Czy to motocykle, czy rowerzyści, to...
Aha, fajnie.
No i wyjeżdżamy z Białegostoku i tam wiem, jedziemy w kierunku Soce.
O.
Soce.
I ładnie, będziecie mieli ładną drogę.
Tak.
I przyjemną, oby.
Oby.
Oby była przyjemna i bezpieczna.
Dzięki. Jedziemy kierunek Hajnówka. Bociek.
Ejo!
Hejo. Kawałek było piach z czystej drogi przez las. Ale teraz się zrobił fajny asfalcik. Praktycznie w ogóle samochody tu nie jeżdżą. Jedno auto jechało. Ale super. Cisza, spokój. Nic nie jedzie. Ekstra.
Dzień dobry, tutaj godzina 15:22. Tacie się niestety już rower zepsuł, w sensie nie zepsuł, tylko mu łańcuch spadł. Najpierw mu się tam w kasetce zatrzasnął, a potem nie mógł tam jakiegoś bolca czy czegoś tam wyciągnąć. Tata tutaj poprosił jakiegoś tam pana z tutaj takiej wioseczki, żeby dał mu...
Jesteśmy w ogóle w wiosce Dawidowice.
Tak, w Dawidowice jesteśmy, w Dawidowice.
Dawidowice.
Tutaj jest nawet taka nazwa. W Dawidowiczach.
Dawidowice.
No i tata poprosił jakiegoś tam pana o młotek, ale zaraz powinno wszystko działać i jeszcze 2 kilometry około i będziemy sobie na chwilę stawać.
To jest cerkiew świętego Michała Archanioła. W Trzciance, taka wioska, Trzcianka. I każdy kolor cerkwi oznacza, że jest pod wezwaniem innego patrona. Kacper elektrolitę doładowywuje. Jesteśmy w środku w tej cerkwi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
150 lat świątynia, 95 świątynia Archanioła Michała, 95% wnętrza, łącznie z ikonostasem, to oryginał.
Tak. O.
Przy robieniu zdjęć, ale to tylko moja uwaga, bo nie wiem, co tam, ale widzę, że robicie, proszę nie zapomnieć o suficie.
Boćki. Cały czas takimi terenami jedziemy. Przez taki las. Praktycznie nic nie jechało, raz tylko przyjechał pogotowie, o teraz coś jedzie. Jeszcze mamy około 15 km, może mniej do tej Siemianówki, do tego zalewu. No troszkę czasu, żeśmy stracili nad tą naprawą roweru, ponad godzinę nam zeszło. Bo nie mogłem potem wybić, bo mi się skuwacz do łańcucha mi się zepsuł. Znaczy nie skuwacz, tylko rozkuwacz. I musiałem iść do gospodarza po młotek, po gwóźdź, dopiero to dało radę. No także godzinka w plecy, no ale zrobione. Mam nadzieję, że do końca wyprawy to już wytrzyma. Tereny są piękne, cisza, spokój. Kacper jedzie. Green Velo. Kacper się jeszcze posili ciasteczkiem i jedziemy dalej. Będziemy gdzieś przed 19, może na 19. No, jesteśmy nad zalewem Siemianówka. Namiot już rozłożony. Jest tak, jak tam pokazywałem ten nowy Fjord Nansen. No, dość sprawnie nam to poszło. Kacper mówi, że możemy zjeść. No to zjemy. Zmęczony?
No, trochę.
Zmęczony trochę, no zmęczony. 65 km nam wyszło. Jeszcze ta awaria, aby nie ta awaria, to byśmy byli godzinę wcześniej tutaj, no ale nie przewidzi się pewnej sytuacji. Na razie.
Dzień dobry. Mamy dzisiaj wtorek, 11 lipca, godzina 9, 9:05. Tam jest stoliczek, śniadanko gotowe, Kacper jeszcze śpi. Proszę bardzo. Kacper jeszcze śpi. Bułeczki z serem i z szyneczką. Ja mam owsianeczkę, herbata. No i tyle. Celem na razie jest Białowieża, czyli Białowieski Park Narodowy, a potem Hajnówka. Zobaczymy, w Hajnówce jest. W Hajnówce muszę przede wszystkim zobaczyć, do sklepu rowerowego zajrzeć, kupić ten rozkuwacz do łańcucha i może łańcuch jak będzie, to może sobie łańcuch kupię, bo go tamten skróciłem, znaczy ten skróciłem i jest i na wszystkie przełożenia dobrze wchodzi. Za bardzo, za bardzo sztywny jest, muszę założyć nowy łańcuch. No i tyle. Na tym morze fajnie się spało. Tu jest mor. Bardzo przyjemnie, tylko szkoda, że nie ma jeszcze żadnej toalety, ani koszy na śmieci. Będziemy musieli zostawić śmieci w worku po prostu przywiązane, tak jak tutaj ktoś zostawił, potem będą śmietniki, to powyrzucają. No jest godzina za 20 12, dopiero wyjeżdżamy z tego kempingu, znaczy z kempingu z Moru. Jesteśmy spakowani i jedziemy. Kierunek Białowieża. Wjechaliśmy do krainy żubra. Kacper tam już pociągnął do przodu. Wjeżdżamy. Rezerwat przyrody, lasy naturalne Puszczy Białowieskiej. Kacper z przodu ciśnie. W Hajnówce ten sklep rowerowy muszę znaleźć i może na ten basen pójdziemy. Takie miejsce postojowe, to już któreś z kolei. Lipówka się nazywa i tu można chyba, czy na pewno palić ogień. Fajne, fajnie zrobione. Przedtem też takie było podobne, tylko trochę mniejsze. A tu jest takie nawet dość konkretne.
Chyba nawet można ognisko
Można ognisko, no. Fajne miejsce, teren monitorowany, bezpiecznie, fajnie. Szlak Dębów Królewskich.
Białowieski Park Narodowy. Jesteśmy w zagrodzie pokazowej żubrów. To jest plac zabaw oczywiście. Kacper je bułę jeszcze. A trochę zgłodniało dziecko. Tu koniki jakieś. To król puszczy, żuber. Takie polskie bizony. Idziemy tam zobaczyć, co tam jest?
Możemy.
Jest jakiś pomost, nie wiadomo co to jest. Idziemy zobaczyć, co tutaj. Co tam jest na końcu tego pomostu. No to są sarenki.
Żubr?
I to jakiś wielki, nie wiem, czy to jest żubr, czy żubrzyca. Jakiś taki ma duży brzuch, może jest, ma młoda w środku. Tam były sarenki.
Jelenie.
Lejenie, tak jest. I Kacper wyczytał, że jest więcej dziewczyn jak chłopaków. No to tak jak wszędzie, Kacper, w społeczeństwie też jest więcej kobiet jak mężczyzn. To jest żubroń, to co przedtem widzieliśmy, to był żubroń i to jest drugi osobnik. To jest mieszanka żubra z krową domową. No, wychodzimy z tej ostoi żubra, czy jak to się nazywało? Jak to się nazywało?
Nie wiem.
Zagroda pokazowa żubra, tak?
Mhm.
No, myślałem, że to będzie ładnie po prostu zrobione, albo więcej zwierząt, a tu takie. No, ale zobaczyliśmy żubry przynajmniej. I wychodzimy, jedziemy do Hajnówki. No, do Hajnówki nam zostało jeszcze nic, nic. Za 4 kilometry. Jedziemy sobie taką drogą. To jest gówno taka jakby droga, no ale nie ma innej. I po lewej, prawej stronie niezmiennie takie lasy, powalone drzewa, których nikt nie zbiera. Bardzo fajnie to wygląda. Super. Nie, Kacper?
Co?
Mówię, że ciśniesz, bo jesteś głodny.
No, troszkę.
No, jedziemy, znajdziemy jakąś restaurację, może jakiś bar i coś zjemy.
No to na wjeździe do Hajnówki wita nas taka cerkiew. Jeszcze z drugiej strony ta cerkiew. Jesteśmy w zajeździe Wrota Lasu. Kacper wywalił gitarę na stół. Czekamy na obiad. Kacper zamówił sobie placki ziemniaczane, a zamówiłem sobie babkę ziemniaczaną. Zaraz zobaczymy, co to nam pani przyniesie, my pokażemy. I wydamy recenzję, czy dobre, czy niedobre. Tutaj ludzie sobie chwalą. Z tego, co wyczytaliśmy opinię. Zobaczymy, jak przyjdzie, jak smakuje. No i przyszło jedzonko. Kacper ma placki ziemniaczane, a ja mam babkę ziemniaczaną. Smacznego, Kacper.
Dziękuję.
Zjedliśmy obiad. Przyjechaliśmy z Kacprem, zarezerwowaliśmy sobie przez Booking tak szybciutko w pensjonacie Dwa Dęby pokoik. Szybko się przebierzemy i idziemy na basen. Tu jest aneks kuchenny i tu jest nasz pokoik z Kacperem. Kacper już jest w łazience. A to jest nasz pokoik tutaj taki. Mam jeszcze dodatkowe łóżeczko jakby co.